Siema, z tej strony Malfajcik i dzisiaj gram nim pod full A P e, w Panteona, pod Bruzera, maina Panteona chyba, no może być ciężko. Moja drużyna składa się z pięciu zawodników, jeśli oczywiście tego nie wiedziałeś. No a A P Malphite'em gram, no bo już wcześniej chciałem nim zagrać pod nowego buildzika, ale wiesz, nie było okazji. Teraz mam okazję, to se przygrzmocę Malphite'em. Runy mam takie jak widać, dużo A P, trochę żeby linię przetrwać, to ja gram Time Wrap Tonika? Nawet nie wiedziałem. Musiałem zmisklikować w którymś momencie mojego życia. Ty, dlaczego ja gram tą runę? A, zresztą zmisklikowałem. I build będzie wyglądał tak. Na pewno chcę iść w ten item, co zmniejsza na ulta cooldown, czyli ten. Nie wiem, czy pierwszy, czy drugi, bo no boję się, że w Panteona nie wylejnuję, nie? Panteon jest dosyć silny na linii, a ja jestem Malphite'em pod A P. Ty, może kupię Corrupting Pota na pierwszym recallu i tego, po prostu, jak to się mówi? Będę Time Wrap Tonikował. Nie chciałem tędy przychodzić, bo się bałem, że on mnie shizuje, ale on jest jakąś ciotą, mi się powoli wydaje. Ty, zmisuję creepa, zaraz się popłaczę. Nawet expa, popłaczę się. Dobra, nie, nie, nie ma tragedii, nie? On gra shielda w ogóle, co ciekawe. Trzymaj kometę. O, dobry jest, nie? Zdodżował kometę. Mogłem wziąć aerię. Co ty, cwaniaku, chodź. Poczekam na moje tego, no ja już się z many wyprztykałem kompletnie. Ale tak, wiesz, o to tu chodzi. Klepa z tym pacanem, zdodżuję go Q. Essa i czekamy na drugi level. Niestety Shaco nie, nie zagości mnie na topie w najbliższym czasie, więc muszę się zdać na siebie. Ale nie powinno być źle, nie? Mam ciastka, kupię tego Corrupting Pota, tak jak mówiłem, tak dla jajec. Wezmę W, żeby mi się chyba łatwiej last hitowało te creepy, to i tak już pizdu z nimi. Poczekam po prostu na wave'a. W sumie jak tak patrzę, to chyba będę miał więcej od niego po tym wave'ie yy, sfarmionych, bo on ma tylko dwanaście, dużo zmisował. No i powinien być gites majonez. Dużo ludzi już grało A P Malphite'em oczywiście, ale ja tutaj nie mówię, że jestem jakimś yy, nowotwórcą tego piku czy coś, nie? Po prostu testuję, gram sobie. Tak jak mówię, plan jest wbić mastera, jeszcze nic się nie zmieniło. No ja mam szesnaście, ma dwanaście creepów. Eee, jak na razie mam Emeralda cztery zero L P i przegrałem dwie ostatnie, nie spadłem, nie spadłem, bo wiem, że mówiłem, że może spadnę, ale nie spadłem. On się pewnie cofnął, wraca już, więc spróbuję to zszowować. Nie wiem, czy kupować tego Corrupting Pota tak szczerze, bo mm, sprawa wygląda tak, że mam jeszcze zwykłego pota. Chciałbym mu kołpaka rzucić dla połku. Dobra, nie wiem, czy on chce to frizować, czy nie. Dęciaku, nie frizuj. Dopiero co wróciłeś z bazy, masz już pół H P, opanuj się. Boję się, że on mnie tu zabije, tak szczerze. A zażyję po pocie i puszujemy to gówno. Może ja go zabiję przez przypadek. Tego byś się nie spodziewał, co? Nie spodziewałeś się, że Malphite level pięć czy cztery zabije Panteona w Galafighterze. Nie dopuszuję tego gówna, no ale dobra, jakby... Hmm, stać mnie na całego Lost Chaptera i na... Patrz na niego, nie? Nie bądź taki jak Bagri cztery cztery osiem. Bagri, Bagri. Gagri, Gagri. Biorę Lost Chaptera, nie kupuję Corrupting Pota, w pizdu z nim. Chociaż czekaj, czekaj. Nie, nie stać mnie, dobra.
To jednak biorę Lost Chaptera. A może nie musiałem tepować, nie patrzyłem się, ale okej. Mam First Blooda, jednak idę w ten item pierwszy. Chciałem iść w Lich Bane'a, bo tak jak mówiłem, Lich Bane zupełnie O P item, nie? Yy, sprawdziłem, zagrałem już więcej gier na main koncie, ten item jest chory. Mam nadzieję, że nie będę już miał za dużych problemów z maną. Mam tysiąc many plus Lost Chaptera. Bum, bum i zwiewamy. Ciekawe, czy on ma taki range na tego stuna jak ja na Q. Chyba on większy, co? On już pota łyknął. I będę starał się rzucać yy, Q tylko jak mam kometkę, żeby nie marnować many za bardzo. Ile to kosztuje? osiemdziesiąt? Sporo, sporo. Ty Shaco tutaj mam, może go zbejtuję? W sumie na pewno go zbejtuję, to jest nob. Tak jak mówiłem, tak się stało, tylko że on ultnie, bo nie mamy ceceków. <laughs> Ale akcja. Dobra, zostaw to, kolego. No on jest troszeczkę, jak to powiedzieć, w dupie. Jakbym miał ulta, to byśmy go zabili, ale wiadomo. A w sumie on boksa rzucił chyba w wave'a, jakbym już miał boksa, to też byśmy go zabili. Plus jest taki, że on nie ma ulta, a drugi plus jest taki, że musiał się cofnąć, a wave'a ma nie za dobrym state'cie. E, no. Ostatnio też grałem Panteonem, prawie ją udało się wygrać, znaczy prawie, no tam chyba był ziomek, który mnie leciutko rzecz ujmując intował. I dzisiaj, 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 czy mam coś dzisiaj do powiedzenia? Mam. Ostatnio, nie wiem kim ty, kolego, jesteś, wrzucę screenshota do wideo, ale yy, pobrałem jakąś losową grę na telefon, yy, bo mi się nudziło strasznie i, i, i szukałem gierki. Oczywiście dałem swój nick K M N T i typek podbiegł do mnie jakiś losowy po dwóch minutach grania i napisał: <laughs> kiedyś miałem niezłego trandla i <laughs> w jakiejś losowej grze na telefon, więc fajnie, że napisałeś, bracie. So, sorry, że nie odpisałem ci nic, ale nie wiedziałem, jak się odpisuje w tej grze. Pierwszy raz ją odpaliłem, już jej nie mam na telefonie, grałem w nią pięć minut. Tak to jest z tymi grami na telefon, że je pobierasz, patrzysz przez trzy minuty i odinstalowujesz, jeśli nie siądzie. Fajnie, że napisałeś, naprawdę się nie, z dziesięć minut dobre śmiałem. Złoto, że wchodzę do jakiejś gierki i patrzę, kiedyś miałem niezłego trandla, się mi wyświetla na ekranie. Śmieszna sytuacja, muszę przyznać. Dobra, powinienem się tu cofnąć, ale wolę mu porzucać kołpaki i robimy taniec. I powtarzamy ten rytuał, nie? Trzymaj kołpaka. Dziabnął mnie. Ile mój ult bije? dwieście sześćdziesiąt siedem. O, on, on mnie zaraz zabije tutaj, jak ja będę tak grał. Chyba że ja go zabiję. Dobra, jednak on mnie zabije, jednak on mnie zabije. Wypindalam stąd. A mam go na combo? siedemset healtha. Umarłem, nie? Umarłem. Ale tak to jest, jak się gada, ty, on ma ósmy level, a dobra, bo tutaj jest dziesięć tysięcy creepów, co ja robię? Mogłem się cofnąć po tym wave'ie. Ty, w sumie czemu on ma tyle leveli? Czy jak ta gra się nazywała? To było takie jakby, nie wiem, to było jakieś M M O R P G chyba takie budżetowe czy coś. Jakiś Hardwood, coś tam, nie wiem, nie, ha, Hardsteel może. Nie no, tak szczerze to nie wiem, nie mam pojęcia, jak ta gra się nazywała. Także sorry dla wszystkich fanów tej gry, nie mam pojęcia. E, nie mam pojęcia, jak ta gra się nazywała. Wszystkie creepy w ogóle spod które to sfarmiłem. Jest git. Tylko no, ja zacznę na niego trochę przegrywać, bo chyba nie mam na niego damage'a. Nie mam warda, żeby zweryfikować. Ale za to mogę podejść tutaj. Nikogo tu nie ma. No teoretycznie za sto osiemdziesiąt golda mam item. I może spinguję mojemu Shakerowi, że za dwadzieścia sekund mamy free killa na topie. Chyba że Pantheon mój ultuje na mida, ty, to jest bardzo możliwe, bo go nie ma. I mojego Shakera tu nie ma. Oj, to ja się wyżłobiłem. O, ma Eclipse'a całego.
Dobra, ultnę, ultnę. Niestety, niestety, on ma całego Eclipse'a już. Nawet się nie spodziewałem, bo on miał młotek tylko na poprzednim recalu. No jako, że on ma takie itemy i że gra bruiserem, to ja nigdy już z nim raczej nie będę wygrywał. Mm, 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 mm. Wyborny place. Flash Q. Widzę, że ten to jest jakiś fanatyk przerywania recalli, ten typ. Bardzo lubi, jego ulubione zajęcie. Chyba już siedem razy przystępował do tego zadania w tym meczu. Jeśli będę miał ulta za minutę i on się nie cofnie, bo nie będzie miał zamiaru, to go zabiję. Wiesz jak jest. Ale on tam gdzieś zmyka. Hmm. Dobra, to puszujemy, nie? Puszujemy, klasycznie. Jak na razie ten mecz wygląda nie najgorzej. Mam full tank Barda, w ogóle Bard słyszałem, że jest O P, ale nie miałem jeszcze okazji na niego grać za bardzo. On steleportował, więc jednak go nigdy nie zabiję. W sumie rzucił wszystkie spele, chodź na Qska. Trzymaj, byczku. Potrzebuję albo więcej itemów, albo drugą osobę, bo jak podejdę na range'a trade'a, to on mnie zolinuje i stracę dziewięćdziesiąt procent H P. Ja jestem i tak dziesięć do przodu, więc nie ma lipy. Tylko jestem pół levela do tyłu, tak teraz patrzę. A, stiltuję go postojąc tak. Może się stiltuje chłop, że o, jaką może frizować, co? I tak mojego szaku tu nie ma, więc nic mu nie zrobię. Zobacz na te trady, ja pindolę, mnie zaraz tu dejwuje. No przypał straszliwy na jego postacia jest. No to muszę się cofać, nie? Taki situation. Albo i nie, dobra, gridujemy, no mógłby tutaj ktoś podejść, Shaco nie ma ani jednego fraga przez trzynaście minut gry, co jest, nie wiem czy optymalne, możliwe, że nie. Myślałem, że to jest bardziej taka do orania early postać. Irytuje mnie ten Pantheon powoli, ale to też dlatego, bo ja jestem useless. Ja nie mogę się z nim bić. Na midzie pewnie byłoby lepiej, ale wiesz, jak y, ogólnie z midem jest ten problem, jeśli jesteś mainem mida, to pewnie wiesz, że jak mida dobierasz sobie, to pięćdziesiąt procent gry gier dostajesz mida, a pięćdziesiąt procent gier nie. To jest po prostu klasyk, że większość gier po prostu y, dostaniesz jakąś off-rolę. Ale ta gra wygląda w ogóle na wpizdu przegraną, nawet nie za bardzo z mojej winy, więc y, bywa też i tak. Co prawda ten Pantheon mnie już straszliwie irytuje, bo on griduje bardzo, bardzo. Moglibyśmy go zabić wiele razy, ale no nie, to nie, wiesz co chodzi, wiesz co chodzi. Są lepsze rzeczy na mapie do robienia, takie jak umieranie na bocie. A tak szczerze to nadal jakieś gierki w sumie na telefon szukam, bo nie mam co robić często, gęsto, jak gdzieś jestem. Znaczy no, no patrzenie się w, w okno przez pół godziny nie jest moim ulubionym zajęciem. Jak tu mnie ultnie Pantheon, to nie żyje, albo muszę ultować, o. Więc jak dobieram mida, to, no dokończę jeszcze to. Jak dobieram mida, to zawsze dostanę jakąś off-rolę. Może, no dziewięćdziesiąt procent czas, szans jest na to, że dostaniesz jakąkolwiek inną rolę niż mida. I to jest po prostu smutne. Eee, dobra, dobra. Nie kliknę jeszcze F F-a, ale... Oj, ta gra może się szybko skończyć. Możemy go zabić. Tak, panowie, możemy go zabić. Ale może dajmy mu podejść yy, niż... A zresztą, jedziemy. Mógł dać mu podejść do tureta, wiesz co chodzi. A nie tak na chama.
O, dzięki Bogu, już myślałem, że znowu ucieknie. Dawaj kanona i bierzemy tureta. Daję nie do F F-a. A, ja teraz zajarzyłem, ja nie gram Ultimate Huntera, ja pierdzielę. Ja nie gram Ultimate Huntera, kiedy moja postać to jest tylko ult. Ale jestem łeb. W sumie jeśli tą grę szybko przegramy, to mogę zagrać jeszcze jedną. Dobra, gówno tu zrobię. Chyba F F, panowie, co? Chyba F F. No zależy, zobaczcie, jak długo ta gra będzie trwała, to może jeszcze jedną dogram. No bo dwadzieścia minut, no to co? Co z tego? No ja muszę iść chyba szukać kogoś innego, bo Panteona to ja w życiu nie zabiję, a co najwyżej on mnie zabije i to tak y, z dużą łatwością. Taką Nidali to chyba na combo zmiatam planszy. E, wydaje mi się, że jestem na wizji, skoro ona se tu tak losowo rzuca dzidę, bo kto inny by tak zrobił, prawda? No tylko, że mój Bard postanowił się wydyndkać. No i mamy eko, nie? tysiąc golda. Mogę umrzeć. <laughs> Nawet nie wiedziałem, co tu się dzieje do końca, ale... Aha, mam eko, mam eko. Problem jest w tym, że mam jeden sześć dżunglera, jeden pięć bota i dwa cztery mida. Ale wiesz jak jest. Ja chyba pójdę tutaj na Nidali pokampić, bo i tak wydaje mi się, że nie jesteśmy w stanie zabić nikogo innego. Essa, nie? Essa. Widziałeś to? Jaka bomba. Tylko bez ulta jestem useless. A się cyka ten Panteon. Zobaczył, jak koleżankę jej wy mu wysadziłem. Aj, aj, aj. Czuję respekt. Dobra, cofnę. Weźmy książeczkę, bo to i tak już yy, na końcówkę coś trzeba dopchać po prostu. O, sporo mu zadupiłem. Ty, mój piorun go zabił. Co mój Shaco? No pięćset H P tutaj stoi? Agencik? No, chyba G G, ale ja tak tego nie skończę. Zagram jeszcze jedną, nie? Bo przecież ta gra, to tutaj nic się nie działo. Tutaj nic się nie działo. Miałem po prostu trzech interów, a Zerowi dam jeszcze przepustkę na bycie normalnym człowiekiem. Więc do zobaczenia w następnej grze. Dobra, wróciłem i ogólnie to skręciło to wszystko w złą stronę. Bo zacznijmy od tego, że znowu dostałem fila na topa. Przysięgam, ja, dobra, nie fila. Mam mida i drugiego topa i dostaję za każdym razem topa. Dosłownie nie da się mida zagrać. Druga rzecz, skontrowali mnie Sylasem, ale ja wyciągnąłem technologię i poszedłem w press the attack. W dupie z tym Ultimate Hunterem, nie? Posłuchaj mnie. Dojeżdżam go level jeden, level dwa, level trzy, na każdym levelu go dojeżdżam. On nie ma najmniejszych szans. Musisz mi tylko zaufać. Więc biorę W, prawdopodobnie wezmę W, no. Jeśli on zacznie z E i go tak dojeżdżam, że on, nie wiem, nie pozbiera się po tym chłopak. I temy jakie idę? Nie wiem. Tak szczerze, to, to jest zupełnie... To źle poszło to idą, nie? Już źle poszło. Pierwsza została zintowana, a tą gram press the attack Malphite'em, kiedy chciałem iść full A P. No słuchaj, tak pójdę w A P, bo jestem jedynym A P-kiem, ale to będzie troszeczkę podkręcony A P bez <laughs> press the attack, bez Ultimate Huntera. Zobaczymy, jak to będzie, nie? Zobaczymy, co się stanie. Jeśli ten cwaniak wejdzie we mnie level jeden, to go tak dojadę, że mu dosłownie kiszki skręcę. O, chodź tu, chodź tu, mały. Bierzemy prio, tak zwane. Ty, w sumie jest szansa, że oni są na naszym y, buffie, czy nie? Zmisowałem creepa już. Ty, on ma Corrupting Pota, co ciekawe. No i tak jak mówiłem, tak będzie wyglądać ta linia. Będę go nadupcał z całej siły z moim press the attack. <laughs> Taki jest plan. Jeśli on się dasznie we mnie, no i co ty robisz? Czy ty nie żyjesz, kolego?
A, masz farta, nie masz szczęście, że się nie zamachnąłem. A już było po, po nim, już było po nim. Widzę, że już midlaner mi umarł w drugiej minucie. Mam go na autoatak, nie? Trochę tutaj ze śmiercią yy, ja też, jak to powiedzieć? Oj, on tak nie może. On tak nie może, co to za amator? O, co to za amator? Prezydent atak Malphite, pamiętaj. Już tepujesz? Ja. Dobrze, cofnijmy się. A na takiego amatora? Stracę kanona, ale to jest amatorszczyzna. Bierzemy od razu yy, Tomika, bo się nie pieprzę w tańcu. Pota i tepam. Ty, nie będę miał full H P, za szybko tepnąłem. O Boże, brakuje mi sto pięćdziesiąt, to jest problem, niemały. Nie powinienem był tak tepować. Podejdę na expa, jakby jakiś creep umarł. No i jest git. A może tego, może się wyregeneruje z czasem. sto dwadzieścia taka bomba mu, mu klepie. I tak będę raczej kumaksował ogólnie. I, i tak może go wybejtuję, żeby on się we mnie dasznął. O, dobra, no to kolega nie żyje. Postanowił się wydedkać. Mam nadzieję, że uda mi się sksuć killa. Nice'u, nice'u. Przez chwilę na początku tak, wiesz, nie wierzyłem w siebie. Zintuję tą grę jak nic. Gram przecież prezydent tak Malphite'em, ale no najwyraźniej nie zintuję. Nie wiem, jak długie będzie to wideo, bo ta pierwsza gra niby była intem, ale trzydzieści minut i tak trwała. Ale no, yy, jakbym tylko tą pierwszą stawił, to byłby przypał, ponieważ tam nic ciekawego się nie działo, a tak nie może być. Musi być choć trochę coś ciekawego, wiesz. Teraz idę w liczbę na pierwszego, się nie pieprzę w tańcu. Chociaż, aj, aj, aj. Kusi mnie, kusi mnie. Dobra, to jest silniejsze ode mnie. Lost Chapter daje mi manę, ja potrzebuję manę. Minus tego jest taki, że nie gram Ignite'a, a powinienem chyba zamiast Flasha może, to by była już w ogóle niezła akcja, bo on będzie się dużo healował, a nie wiem, czy ja będę miał więcej damage'a niż on się healować będzie. No, a on gra, jako że gra Corrupting Pota, to on jest w sumie dosyć squishy, on ma tylko tysiąc H P. Yy, ja mogę przez to się przebić dosyć łatwo, tak szczerze mówiąc. No mówię, Press Attack jest fajny dlatego, bo po prostu w niego wchodzę na, na, na maksa i dłuższe fighty są ok, że mogę go na raz dojechać, bo grając pod kometę raczej go nie bym nie wypołkował, bo on może robić krótkie trade'y, yy, a ja nie mogę ich tak bardzo przedłużać, jeśli nie mam tej runy. Wiem, że kiedyś ktoś grał tak, ale nie wiem kto. Ja nie mam pojęcia, ja tak tylko yy, z pamięci sobie przypomniałem, że ktoś tak grał w Sylasa właśnie. Bo ogólnie jeśli nie wiesz, to Sylas jest taką, wiesz, standardową dosyć kontrą w Malphite'a. Chyba najbardziej klasyczna. Ale to tylko dlatego, bo ulta ma dobrego, nie? Do zabrania. Sama linia nawet nie jest jakaś wybitna dla pana Sylasa. Ogólnie widzę, że Viego zrobił to gówno, więc zmykam. On ma szóstkę, więc <laughs> trzeba myśleć o tym tak, że on też ma mojego ulta i on też ma mnie pewnie na combo, jeśli dobrze zagra. Czy bije piątkę z kimś tam? A piątka fajna, fajna piątka. Ale patrz, jak on już czuje respekt. Jezu, jaki przestraszony pimpek. Czego się boisz? Przecież ja ci nic nie zrobię. Może zrobię? Maksujemy kołpaka, tak jak mówiłem. I chyba wylosowała mi się tym razem lepsza drużyna. Jupi! W końcu, nie? Za każdym razem muszę się użerać z, z paraolimpijczykami. Nie, żebym miał coś do paraolimpijczyków, ale tutaj to jest... O, dobra, ja się żegnam. On mnie ultnie, więc ja muszę ultnąć w tym samym czasie. Nie ultnąłem w tym samym czasie, nawet nie było blisko. Mogłem flashnąć, ale no... Przychodzi Wredny pan Viego, to co mam zrobić? Jeszcze taki wave, ale wiesz, jak na to mówią, nie? Wiesz co, jaka rola została zdifowana, każdy dobrze wie. On nie powinien chyba tego puszować, ale najwyraźniej postanowił zintować trochę, bo on mógł to chyba y, przykrócić trochę, cofnąć się? Chyba że nadal tak zrobi. Nie, nie zrobi tak, bo mógł to chyba przykrócić, cofnąć się i mieć nadal w bardzo dobrym miejscu wave'a. Tak to go zupełnie zniszczył, to się nie dopuszuje, on ma zero many. Więc teraz ja jestem w dobrej pozycji, mimo że nie powinienem być. No teraz będzie coraz gorzej, jako że wiadomo, Sylas jest y, silniejszy od Malphite'a w takich skirmishach po prostu. W sumie to jest tak samo jak z Panteonem, nie? Że early jeszcze jak wyglądało jakoś ok, tak teraz już będzie coraz tylko gorzej w takich fightach, no bo on będzie mnie outscalował. Ja mogę zabić jedną osobę i umrzeć, a on może zabić pięciu i jeszcze B M-ować. Dobra, klepa. To nawet nie jest bliskie. Kurde, on <laughs> wygrywa mocno te trady. A on kupił w ogóle rezisty. Co zrobić w takiej sytuacji? Mam ulta za dziesięć. On może o tym nie wiedzieć. W sumie on może myśleć, że ja mam cały czas tego ulta, bo on tak gra mega do tyłu. A moglibyśmy go zabić, szczerze mówiąc. Dobra, masz go, Lee Sin, masz go, nie? Ja tam nie podchodzę, żeby nie umrzeć. Bo nie wiadomo jeszcze, co ta postać może wykminić. Mam tylko pięćset H P. Nie jestem jakiś mega tanki. Więc zostawię mu fraga i czy gridować po plate'a? Dobra, griduję. W sensie tutaj nawet nie ma co griderki robić. Tutaj chyba nie powinno nikogo być. On ma tepa, co prawda, ale nie dogoni mnie, nie dogoni mnie. Więc jest luzik, arbuzik. Ma ulta Lee Sina, to muszę zapamiętać. Ja też cofnę i tepnę raczej. On będzie mnie szukał. To ci ludzie mają jakąś tego paranoję z kancelowaniem recallów. Ten Pantheon też, tylko żeby mi skancelować. Jakby dużo mi to nie zmienia, tak szczerze, w sumie to nic nie zmienia, bo ja i tak tepnę i tak wrócę. Ale oni muszą skancelować za każdym razem, nie? Jakaś paranoja. Może takich uczyli, nie? To jest sztuka tiltowania oponenta. On chce mnie kopnąć, bo mu się to skończy i pójdzie na nic, a tak to mnie kopnie i dostanę damage. Więc teraz spróbuję uniknąć fighta, jeśli mogę. Rzucę mu może jeszcze ten kołpak? Nie rzucę. Albo i rzucę. Jestem dwadzieścia C S-ów ahead. Nie jest źle. Patrz, jak szuka tego kopniaka, nie? Zawzięty. Daj press the attack, daj, daj. Ja go morduję po prostu. Dobra, może go masz, nie? Ja tam nie biegnę. Czy mam tam iść? Nie, po prostu puszuję wave'a, mi się wydaje, i dejwujemy ich. Spokojnie, jak na wojnie, ale tutaj jest talon. Hmm, to może nie było za dobre z mojej strony, ale ty, wyszło idealnie w sumie. Eee, a, bo tu jest sobie botlane jeszcze enemy. Dobra, to biorę plate'a i zmykam. No, nie wiem, pogubiłem się. <laughs> Ktoś do mnie chyba coś pisze na tym koncie. Pozdro tego y, ciula Guferta. Dzięki art dwadzieścia K K. W ogóle nie wiem, od czego to zależy, ale czasami widzę w grze, jak ktoś mi coś napisze, a czasami nie widzę. Że teraz mi napisałeś w grze art dwadzieścia K K, a na przykład raz ktoś mi coś napisze i zobaczę to. W sensie, no tutaj wiesz, no na czacie. Nie mam pojęcia, od czego to zależy, ale musicie mi zaufać, że napisał mi kolega. Nie wiem, nie wiem jak to działa, bo ja nic nie mutowałem ani, ani nic. Dobra, idę tam. Idę w tego samego builda co w poprzedniej grze, co tam? Był dobry chyba. Lich Bane'ik, ten Viego jest w środku, czy nie? Zgubił się kolega. Też no. Co tu tyle wardów? Co tu się dzieje? <laughs> Nie no. Masz kołpaka.
O mój Boże. Dlatego się gra Sylasem w Malphite'a, jak co. To jest właśnie ten powód. Tylko że ja go ultuję i go zabijam. Tak, tyle dobrego, tyle dobrego z tego całego przedsięwzięcia. I cofnę. Yy, wezmę alternatora. Alternator giga dobry. Zyra na topie. Zyra to nie jest support? Jest. Aha. Ciekawe sytuacje tu się dzieją. Co chwilę jest pięciu na topie, ale lubię tak, nie? Dobrze, że są na topie dymy, a nie na moim bocie. Nie ufam botlanerom, chociaż ten mój dwadzieścia pięć creepów do przodu i dwa levele, Gumayushi. Ty T jeden pobi, ty faktycznie on jest z S K T T jeden. Co jest? Na Westie? Ni hao. Nie wiem, czemu mój Z złożył ten item, szczerze mówiąc. Mi się wydaje, że jest dobre na zasadzie, to nie jest pod, to jest pod autoataki. To chyba nie jest dobre. Porzucam mu trochę kołpaków. On mnie prawie zone-shotował, ale w sumie ja go też. Więc wyszło one shot za one shot. Tylko że mi się shield ładuje. sto czterdzieści cztery, nie za duży, ale zawsze coś. I mam ulta za czternaście sekund. Będę mógł go wysadzić. Więc poczekam tak chwilę i wyjdę, bo on jak weźmie mojego ulta, to to jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt w sumie. Nara. <laughs> A P Malphite'cik nie zawodzi. Nawet jak ma null Magic Mantla, to jestem w stanie mu tyle zadać. Fajnie, fajnie. Nie narzekam, miejmy nadzieję, że tu nikogo nie ma. Na pewno nie ma, bo wszyscy są na bocie. Więc możemy chillować. Chillować to też jest ciekawe, bo nie mówi się chillować, tylko chillować, pamiętaj. Chillujesz. Możesz to wziąć. Ja wezmę w sumie tego pinka. Mój midlaner, znaczy A D carry na midzie nie żyje. Ktoś tutaj tepa. Musimy uciekać. On mi zabierze ulta. To będzie fatalna, fatalna sprawa. Hmm. Zintował. No i mamy tą grę, nie? Ty, jakbym pobiegł po wave'a jeszcze jednego, bo brakuje mi trzysta golda, trzysta golda mi brakuje. Tak mało. Dobra, widzimy Viego, dobra, czuję się bezpieczny, czuję się bezpieczny. I tak mnie nie będzie stać, ale jak sprzedam pota, to już będzie. No i idealnie. No ta gra nie wygląda źle do tej pory, nie wygląda źle. Enemy top laner jest dwa siedem. Weźmy to i szukamy kolejnych ofiar. Może coś na cooldowny powinienem złożyć. Hmm, co mi daje sporo cooldownów? Cosmic Drive? Cosmic Drive brzmi jak totalny int. Już wolę iść w full damage. Uratować go? Dawaj go. <laughs> Ale akcja. Wyczekał, wyczekał skalniak. No mam ulta co minutę. Jakbym miał Ultimate Huntera, to co ile bym miał? czterdzieści pięć sekund? Czy to jest aż tak duża różnica? No w sumie jest, ale poszedłem w takie runy nie inne, dzięki nim prawdopodobnie wygrałem linię, więc nie mogę narzekać, bo tego Sylasa nieźle wgniotłem. Z błotem go wymieszałem tak zwanym. No i mówię, ciekawe jak długo będzie to wideo trwać, no bo yy, robię z dwóch gier. Normalnie bym tak nie robił, ale taki nob team był. Chodź kołpaka wyrwiesz, co? Bijemy się? Przecież ty nie wygrywasz, co ty, nobku? Jaki Malphite jest potężny. Boję się, że ten Talon też jest potężny i tam zrobi triple killa, bo to nie wygląda kolorowo. Nawet lepiej w sumie, że mnie tam nie ma niż że jestem. Wiesz czemu? Bo jakby <laughs> Sylas wziąłby mojego ulta, a e, on bez mojego ulta jest nikim, a z moim ultem nagle jest fakerem, więc uważałbym, idę mu pomóc. Idę, idę. Zabijemy go, zabijemy go. Chill, chill.
No, Malphite znaczy nie Malphite. Lee Sin zdążył dyntkę zaliczyć, ale powiem tak, Worf chyba, Worf. W sumie nie wiem, czy Worf, ten Talon będzie tak jeden v dziewięć, ale ogólnie wydaje mi się Talon bardzo silny na tych ostatnich patchach. Ja tylko widzę, jaką one-shotuję i nic więcej. Ty, może iść po prostu w Rabadona, nie jakieś itemy dla ciot. Co ty na to? Idę w Rabadaba. No nie mów, że ty umierasz od tego useless Sylasa, kolego. Hmm, problematyczny mecz. Ty, a może na shortów, żeby po ulcie jeszcze być useful. Ale to by była akcja. Boję się, że oni w tym krzaku stoją troszeczkę. Troszeczkę dygam i idę na botwave'a złapać go. Ogólnie wydaje mi się, że praktycznie każdego mogę zone-shotować w tym momencie. Może oprócz tej, em, jak ona się nazywa? Zyry, bo widzę, że ona ma tego supportowego itema koronę, a korona sprawia, że ona ile mniej przyjmuje. Dygłem, dygłem, nie, dygłem. Czekam tu na kolejną ofiarę, idę do krzaka. Może przyjdzie. Chodź, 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 ty calineczko. Nie wiem nawet, czy ja z nim wygrywam. On ma ulta, możliwe, że nie. <laughs> Ja pindolę. Lichbane go skosił. Dobrze, że zagrałem jeszcze jedną grę. Mój midlaner ponownie umarł jeden na jeden, ale go gapuje ten Talon. <laughs> Ale podanie dostałem. Tylko mam ulta za dziesięć dopiero. A Drake jest za pięć sekund, to mega lipa. Co prawda Talon na topie. Możemy to chyba zraszować, co? Dobra, możemy jak nic. Nikogo tu nie ma. Ale ze mnie dobry dżungler. Oho. Muszę go uratować chyba. Hmm, miejmy nadzieję, że ja się tu nie wykopyrtnę. O Jezu, <laughs> będzie ciężko, jestem dziesięć jeden. E, tutaj jest Talonix. Jestem dziesięć jeden, ale moja drużyna jest lipy, lipa, lipa, nie? Wiesz co chodzi? Za każdym razem, jakoś tak, może w lejcie się rozkręcą? Nawet nie wiem, czy Zoni nie składać, ale chyba, chyba jak już to potem. Pójdę na mida, jako że widzę, że mój Aphelios sidelane'uje. Tutaj jest Viego. No nie wiem, tak nic się nie dzieje za bardzo oprócz tych moich akcji w tej grze. Chodzi mi o to bardziej, że no ten chłopak tu stoi, ten tu. Moglibyśmy coś sforsować, tak szczerze, na midzie czy coś. Chodźcie, ktoś niech przyjdzie. Jestem tu w stanie poddymić. Możemy szukać, panowie, możemy szukać, możemy robić. A, bum, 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 no i typ nie żyje, rozumiesz? To jest tak proste. Wystarczy szukać. Szukaj, a znajdziesz, takie powiedzenie. Nie wiem, czy to jest dobre to robić, bo nasz Z jeszcze nie jest w pobliżu. E, a Lee Sin nam nie pomaga jeszcze. Chodź, kolego, bo ja nie jestem zbyt tanki, żebym mógł to tankować. O Boże, ktoś tepa na mida i Z coś kmini. No nie. Ty zabił jeden za jeden i weźmiemy Barona chyba. Będzie git, będzie git. Dawaj, dawaj, szybko, szybko. Badujcie wszystko, panowie. I uciekamy, i uciekamy. Po prostu cofnijcie jak najszybciej. B, B, B.
Hmm. Mam nadzieję, że przeżyję. Przeżyłem. To teraz cofnę. Nawet nie wiem, co do końca zrobiłem w tym fajcie, ale wyszło to wyszło, nie? Nie ma co narzekać. Biorę to i jedziemy. Tam już wszyscy się ewakuowali, ty, jest zarąbiście. No i mówię, wystarczyło dwa, dwa pingi, jedziemy w enemy junglera, jedziemy w barona. Nie ma na co czekać. Jestem jedenaście jeden. Ciekawe, ile teraz jestem w stanie zadać. O, może zrobię komuś test czaszki versus prasa hydrauliczna. Ale nikogo tu nie ma. Oho, iść tam? Nie wiem, nie wiem, wolałbym puszować bota w sumie. Przez chwilę. Szczególnie, że tu chyba nikogo nie ma, więc jestem y, wolny do puszowania. Nawet go nie ultuję, on zintował. Tak o. A ten co, kolejny? Tego to już mogłem pewnie zultować, ale tak, wiesz, szkoda mi ulta. Przez to, że nie mam zoni, nie jestem za bardzo skory rzucać się w tureta, bo oddam tysiąc golda za darmo, więc y, inaczej bym oczywiście wjechał w pizdu. Open G G, open G G. Dwóch tak napisało, ale nadal defują, co ciekawe. Dobra, bierzemy Void Staffa, bo tutaj się liczy tylko damage z naszej strony. A F K midlaner. Co ty piszesz w ogóle na tym Viego? Przecież ten Talon dobrze gra. Oho, dyntka. Może gdzieś tutaj w sumie poszukamy. Idziemy? Idziemy. No, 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 dobre, dobre. Czekamy, czekamy. Dawaj w tom. <laughs> To nawet close nie było. No i za czterdzieści sekund kolejna bomba nuklearna. Na midzie pewnie byłoby jeszcze lepiej, chociaż nie wiem, bo teoretycznie grałem w kontrę. I tak zaorałem, no ale press the attack oddało. Cyknąć tak raz na jakiś czas tureta z Lichbane'em. Mocny shit, sześćset pięćdziesiąt. dziesięć do ulta, dziesięć do ulta. Drake stoi, nie mamy barona, możemy iść na Drake'a. Pamiętajcie, chłopaki. W sumie nie wiem, czy on może... Yy, on pewnie może już wziąć mojego ulta, więc nie powinienem tak stać yy, na otwartym. Bo jak on weźmie mojego ulta, to już jest troszeczkę przypał. Dobra, mamy, mamy enemy Talona. Dobra, jednak mam kozacką drużynę, żartowałem. Wszystko, co mówiłem, to kłamstwo. Moja drużyna GigaChat. A, no, yy, i po tamtej przegranej w ogóle miałem Emeralda cztery zero L P nadal, więc co ciekawe, ja przegrałem chyba trzy gry na zero L P i nie spadłem. Nie wiem, jak to się stało, bo nawet na głównym koncie z D dwa do D trzy spadłem w pewnym momencie, jak przegrałem chyba z dwie gry. A tutaj po trzech nadal jestem w D- Emeraldzie cztery, o. Ciekawe, ciekawe. Dobra, ja przeforsowywuję te turety. Kończymy. Nie ma co obijać w bawełnę, panowie. Kop, kop! Ej, halo! Kopiemy! No! Dzięki za oglądanie. To by było na tyle. Elo!